Przechodzimy do umycia krocza. Wodę wymieniamy oczywiście według potrzeb. Zaczynamy od mycia ud, wargi dalsze i spojenie łonowe. Osuszamy. Jeżeli pacjent jest w stanie, to oczywiście dajemy rękawice pacjentowi i może się sam podmyć. Pamiętajmy tylko o tym, żeby później umyć rękę chorego. Więc umyjemy nogi. Odkładamy ręcznik. Tak samo jak w ręce możemy zgiąć nogę w kolanie i włożyć pacjenta stopę do miski z wodą. Myjemy pachwina i stopa. Osuszamy. I druga noga. Staramy się odkrywać tylko tą część ciała, którą chcemy umyć, aby nie narażać pacjenta na niepotrzebne ochłodzenie.
I osuszamy. Oczywiście paznokcie u stóp też obcinamy, tylko pamiętajmy o tym, żeby obcinać je na prosto, nie na okrągło, aby się nie wrastały. Możemy użyć balsamu. Obserwujemy też strategiczne miejsca, czyli pięty, które też są narażone na odleżyny. Wspomnę jeszcze, żeby pamiętać o toalecie jamy ustnej, którą wykonywać należy na, po każdej, dwa razy dziennie, najlepiej po posiłku. Dziękuję bardzo.